Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla Was wspaniałe ciastko, sernik pistacjowy. Zostało mi trochę pasty pistacjowej z ostatniego przepisu. Robiłem tort pistacjowy, wrzucę Wam tutaj dla przypomnienia. I pomyślałem, że zrobię taki serniczek. Sernik zawsze jest dobry, a ten będzie fajny, bo będzie puszysty, nie będzie suchy, będzie wilgotny, będzie pieczony w kąpieli wodnej. Tak więc będzie taki naprawdę fajnie w smaku wilgotny. Niedużo tych składników jest nam potrzeba. Zaraz Wam wszystko pokażę krok po kroku, jak będziemy to robić. Nawet dzisiaj nie będę używał ani miksera, ani thermomixa. Chociaż nie, thermomixa sobie użyję, ponieważ na spodzie będziemy robić ciasteczkowym, czyli ciastka owsiane połączone z masłem. To wszystko trzeba razem zmielić i na spód ułożyć i delikatnie przypiec. Ale to krok po kroku oczywiście Wam zaraz pokażę. Zapraszam Was do zasubskrybowania naszego kanału. Jeżeli jesteście pierwszy raz, no to trzeba to zrobić jak najbardziej. Tutaj na dole macie przycisk, wciśnijcie sobie dzwoneczek, będziecie sobie powiadomieni o naszych vlogach, o naszych przepisach, o tym, co się dzieje na naszym kanale. Tutaj na górze wrzucę Wam jak zwykle karty jakieś dla przypomnienia. No i oczywiście wielkie dzięki za wszystkie subskrypcje, wielkie dzięki za to, że powolutku wzrasta mi ten kanał. Cieszę się bardzo niezmiernie. Mam nadzieję, że w końcu to wystrzeli jeszcze mocniej. Dzięki Wam kanał się nam rozwinie i będziemy mogli robić jeszcze więcej fajnych rzeczy. A dzisiaj wystarczy tego gadania i bierzemy się do pracy. Zapraszam, róbcie ze mną, chodźcie. Zobaczcie, już mam tutaj przygotowane większość składników. Ser tym razem kupiłem taki prezydenta. Wolałbym inny, szczerze, ale no taki był, nie będę marudził. Mamy śmietankę 30, śmietana 18, jajka, masło, ciastka i nasza pasta. Ja mam tą pastę bakaliano z pistacjami. Ona jest naprawdę super, bo jest ze 100% pistacji łuskanych. Jak będziecie sobie pastę kupowali, no najlepiej przez internet, powiem Wam szczerze, bo w sklepach to rzadko bywają. Jak będziecie sobie kupowali pastę pistacjową, to ważne jest to, żebyście sobie sprawdzali, żeby miała 100% pistacji łuskanych. To jest bardzo ważne. To, że będzie miała jakiś olej w środku, no to jest normalne. Ale chodzi o to, żeby miała jak najwięcej pistacji, to wtedy jest bardzo dobra. I kupcie sobie przez internet, bo w sklepach jest drogo, a przez internet naprawdę można znaleźć bardzo fajne. No i to Wam polecam. Jeżeli chcecie sobie kupić, no to z tej firmy Bakaliano, oni tam mają dużo różnych rzeczy. Sprawdzona, naprawdę bardzo, bardzo dobra. No, polecam Wam, kupcie sobie taką. Ja kupowałem ją przez internet. No dobra, robimy. Blaszkę trzeba teraz wyłożyć papierem do pieczenia, sam spód.
Blaszka jest taka klasyczna, okrągła. Nie wiem, ile ona tam ma, ze 26 cm. To wystarczy. Zrobimy tak, że ja nie będę wycinał w ogóle, tylko sobie cały papier włożę w taki sposób, ponieważ to będziemy... O! Krzywo mi się zrobiło. Będziemy piekli to w kąpieli wodnej, czyli blaszkę będziemy <clears throat> musieli <clears throat> obłożyć jeszcze folią aluminiową. To ja sobie zostawię ten papier, żeby tutaj ładnie mi w ten sposób się zrobiło, żeby ta woda nie podeszła mi pod sernik. No i teraz będziemy wykładali ten spód ciastkami z masłem, czyli musimy sobie odmierzyć. Ja to zrobię w Thermomixie, zmielę to z masłem, a wy możecie to sobie zrobić w jakimś malakserze, czy tam wiecie, w jakimś mikserze, żeby to chodziło o to, żeby połączyć składniki, żeby był taki proszek. Robimy. Masło już mam w garnuszku, potrzebujemy 80 gramów. Teraz musimy je rozpuścić, nie zagotować, ale żeby masło było rozpuszczone. Masło mam już rozpuszczone, teraz włączcie sobie piekarnik. Temperatura 175 stopni, grzałka góra-dół. Niech już się grzeje i teraz wrzucimy ciastka do miksera. Niech się nam to wszystko razem połączy, zrobi z tego się mączka. Taka do ułożenia na cieście. Dobra, robimy. Ciastek potrzebujemy 250 gramów. Ja mam takie owsiane, w Biedrze kupiłem. Jedne mam, część mam z czekoladą, część mam zwykłych. To pomieszam sobie. No i wrzucam sobie całe ciastka. Mogę podzielić na kawałki. To są owsiane z sezamem i jeszcze mam owsiane z czekoladą mleczną. Takie same, tylko że mają czekoladę. To nic, to fajnie będzie, nie? No i mamy, zobaczcie, ile tych ciastek tu wyszło. Do tego wlewam rozpuszczone masło. Ja już sobie wcześniej ściągnąłem z palnika, żeby się rozpuściło. I wszystko razem wlewam. Zamykam górę i będę to wszystko łączył. W Thermomixie mam 10 sekund, nastawiłem sobie na obrót 6 i powinno wystarczyć. No i zobaczcie, jak to fajnie wyszło. Mamy taki mokry piasek, bardzo mokry. Masło się połączyło. O. I to wszystko będę układał zaraz na blaszkę. Teraz to wszystko mogę wyrzucić na spód tortownicy. Jak nie macie czym sobie tego zrobić, To możecie to zrobić, ciastka można przełożyć do worka i jakimś tłuczkiem potłuc do konsystencji piasku, ale najlepiej by było właśnie czymś to w taki sposób ogarnąć, bo wtedy najlepiej to będzie wyglądało. No i teraz to musimy sobie wszystko rozłożyć na całej powierzchni blaszki. Tak jeszcze troszeczkę na boki damy i będzie dobrze. Jak widzicie, tak sobie ułożyłem. Ciasto położyłem też na boki blaszki, tak żeby było mniej więcej do połowy wysokości, może być więcej. To wkładamy teraz do piekarnika, temperatura 175 stopni na około 12 minut, do takiego przyrumienienia. Spód ciasta już mamy podpieczony. Teraz niech on sobie stygnie, a w tym czasie robimy masę serową. Teraz wszystkie składniki wrzucamy do miski. Tu mamy ser, no i najważniejsza rzecz, żeby one były wszystkie w temperaturze pokojowej. Nie wiem, czy to już na początku mówiłem, czy nie. Wrzucamy ser. Potrzebne ilości napiszę Wam, jak zawsze, w opisie filmu na dole. To sobie zobaczycie, ile tam dokładnie tego wszystkiego trzeba. Wdajemy jajka. Normalnie są 3 jajka duże, ja dałem 4, bo moje były troszkę mniejsze, to też tak możecie zrobić. Cukier. Tu jest śmietanka 30, śmietana 18, pasta pistacjowa. Dodajemy skrobię ziemniaczaną, pół łyżeczki zapachu migdałowego i łyżeczkę pasty z wanilii albo ekstraktu waniliowego. I to wszystko teraz musimy razem połączyć. Jeżeli chcecie mikserem, no to tylko do połączenia składników, żeby się nie napuszyło nam ser, ponieważ wtedy sernik strasznie nam wyrośnie, a my tego nie chcemy. A ja dzisiaj wymyśliłem, że to sobie wszystko połączę ręcznie. Czy mi się uda? Nie wiem, zobaczymy. Ale chyba tak. No to mieszamy. No i zobaczcie, pięknie wszystko jest pomieszane. Miksera nie użyłem, tylko rózgi kuchennej i jest super. Teraz musimy przygotować sobie naszą blaszkę. Musimy ją dwukrotnie obłożyć w folii aluminiowej.
Tak to zrobiłem. Ja już kiedyś robiłem też chyba sernik w kąpieli wodnej, to możecie sobie też zobaczyć, ale chodzi o to, że naokoło jest taki kołnierz, dwa razy obkręcony, pod spodem jest też troszeczkę folii i to będziemy wkładali większą blaszkę i będziemy w tym piekli. Wylewamy teraz nasz sernik na spód. Fajnie się wszystko razem połączyło. Normalnie powinno być więcej pasty pistacjowej, tam jest 200 gramów, ale ja odrobinę miałem mniej. Nie kupowałem już nowego słoiczka, dlatego ten kolor sera jest taki bardziej serowy. Jak będzie więcej pasty pistacjowej, to będzie bardziej zielony. No i teraz robimy kąpiel wodną. Potrzebujemy blaszkę albo jakieś naczynie żaroodporne, które pomieści tę naszą blaszkę. I tutaj robimy tak. Ja w dużą blaszkę naleję wody wrzątku. Troszkę. Tutaj wstawię sobie ten nasz sernik na to, o. Doleję wody do pełna. Oczywiście nie do samego pełna, bo wyleję. Później jak włożę do piekarnika, to doleję wody. I nastawiamy piekarnik na temperaturę 170 stopni, bez termoobiegu. Będziemy piekli około 50-60 minut. Dzisiaj słyszycie naszego pieska, bo dzisiaj ma dzień otwartości. Sernik już jest w piekarniku, piecze się. Temperatura 170 stopni, pieczemy około 55 do 60 minut. Zaraz tego psa tu przyniosę, pokażę Wam, co to za pies tak dzisiaj krzyczy. Non stop, cały czas mi przeszkadza. Góra musi być ścięta, patyczkiem można dotknąć i sobie zobaczyć, czy jest ok. Wtedy wyciągamy i będziemy polewać polewą, którą za chwilę będziemy robili i dalej będziemy piekli około 10 minut, bo miałem inną polewę zrobić, ale stwierdziłem, skoro jest taka w przepisie, to taka będzie. Przepis, nie mówiłem Wam chyba jeszcze tego, że to jest z mojego ulubionego bloga. Na dole w opisie dam Wam link do niego i ciekaw jestem, czy z niego korzystacie. Jeżeli korzystacie z tego bloga, to napiszcie mi w komentarzach. Bardzo jestem ciekawy, ile osób zagląda na ten blog, czy korzysta, czy też byliście i patrzyliście, no bo naprawdę jest dużo przepisów bardzo fajnych. To tutaj na dole w komentarzach napiszcie, bardzo Was proszę, czy korzystacie z takiego bloga jak ja. Fajne by było to wiedzieć. No dobra, to teraz czekamy, niech się piecze bez termoobiegu, w kąpieli wodnej. Piękny serniczek wyjdzie. To jest właśnie ten mały szkrab, który dzisiaj mi cały czas przeszkadza w pracy.
Mała pięknotka, ale tak się drze dzisiaj, że nie wiem. Papa, pomachaj widzom ładnie, papa. <laughs> Sernik już kończy się piec. Ja przedłużyłem jeszcze 10 minut, bo jeszcze jest taki za bardzo galaretkowaty na górze. Ale już zaczynam przygotowywać polewę na górę, która to będzie taka polewa śmietankowa. Potrzebujemy 250 ml gęstej śmietany, najlepiej 18, 2 łyżki cukru pudru i ekstrakt waniliowy. To wszystko razem połączymy i później polejemy po cieście, które zaraz będę wyciągał i pokażę Wam, jak dalej zrobić krok po kroku. Tutaj już mam 250 ml kwaśnej śmietany. Teraz do tego dorzucę 2 łyżki cukru pudru. Drobinkę więcej, żeby słodko było. I łyżeczkę ekstraktu z wanilii. Teraz te składniki muszę bardzo dokładnie wymieszać. Wziąłem sobie małą rózgę kuchenną i sobie tym wymieszam idealnie. Jeszcze łyżką pomieszam i będzie dobrze. Nie ma żadnych grudek, wszystko się ładnie połączyło. Słuchajcie, sernik już jest upieczony. Teraz muszę go wyciągnąć z piekarnika. To cała sztuka, żeby nie wylać. Nie wyłączamy piekarnika jeszcze. Na to wylewamy nasz krem, naszą polewę. Delikatnie rozsmaruję po całej powierzchni. O. I wkładam do piekarnika jeszcze na 10 minut z taką polewą. Tylko żeby znowu nie wylać tego. Dobra, jadę. Sernik już jest upieczony. 10 minut się piekł i teraz musimy wyłączyć i studzić w piekarniku przy lekko uchylonych drzwiczkach. Ja tak sobie pomyślałem, że najpierw chyba wyciągnę tą blaszkę z wodą, wyleję ją i zostawię tam sam sernik. A czy to będzie dobry pomysł? Może nie. Dobra, zostawiam tak jak jest. Wyłączam piekarnik, uchylam drzwiczki i niech się studzi. A później do lodówki na minimum 12 godzin. U mnie będzie krócej. Zobaczymy, co będzie. Kochani, ciasteczko już jest gotowe. Co prawda musiało poczekać przez całą noc, czyli te 12 godzin dobrze by było, żeby było w lodówce, ponieważ wtedy się fajnie robi sztywne. A jak za wcześnie to zrobicie, no to zobaczcie tutaj. Pokażę Wam, nie wiem, czy będzie widać. Tutaj spód nie był do końca zesztywniały i to wszystko się tak rozwalało. Luźne było bardzo mocno, a teraz jest super. No i zobaczcie, ta konsystencja Sernika. On powinien być bardziej jeszcze pistacjowy, czyli bardziej powinien mieć kolor taki zielony, brązowy, dlatego że jak dacie 200 gramów pistacji, tego kremu pistacjowego, no to raz, że będzie więcej go czuć, a dwa, że będzie kolor troszeczkę taki inny, pistacjowy. Ja miałem o wiele mniej i proponuję Wam, dajcie te 200 gramów, bo będzie idealny smak. I jak będziecie dodawali jeszcze zapach migdałowy, to albo w ogóle nie dawajcie, albo odrobinkę, tylko taką kapeczkę, bo ten zapach migdałowy jednak troszkę zabija smak pistacji, a fajnie jest czuć ten smak pistacjowy i zapach pistacjowy. No i co? Najważniejsza sprawa, degustacja. Bardzo dobry. Ja już cwaniaka rżnę, bo wczoraj już zjadłem jeden kawałek i wiem, jak smakuje. I dlatego ja dałem troszkę więcej, znaczy więcej, no tyle ile w przepisie dodałem tego zapachu migdałowego i za bardzo go czuć. Za bardzo. Ale pistację też czuć. I to jest fajne. Dlatego zobaczcie jeszcze raz. Pięknie to wygląda. Tutaj nawet te kawałki pistacji jeszcze gdzieś tam widoczne są. Można udekorować sobie górę pistacjami, jak sobie wolicie. Ale w smaku jest przepyszny. Polecam Wam, bo jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Zróbcie sobie. A tą pastę pistacjową to sobie kupcie przez internet. Chyba że gdzieś znajdziecie w sklepie, no to wiecie. 100% pistacji, żeby było, to wtedy jest najlepsza. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, będzie bardzo nam miło z tego powodu. A dzisiaj kończę. Buźka, trzymajcie się. Pa, pa.